Czy myślisz, że znasz Tybet? Pomyśl jeszcze raz. Za jego wielkimi górami i surrealistycznymi świątyniami kryje się świat pełen zaskakujących praktyk i tradycji. Wyobraź sobie miejsce, gdzie istnieje tradycja, w której żona może być dzielona między kilkoma braćmi. Wydaje się to surrealistyczne, prawda? A co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że w przeszłości małżeństwa dzieci były normą, a dziewczynki wychodziły za mąż, zanim jeszcze osiągnęły dojrzałość? Ale to dopiero początek. W niektórych wiejskich społecznościach porwania dla małżeństwa są nadal rzeczywistością. Wśród fascynujących praktyk wyróżnia się starożytna tradycja gościnności, która intryguje podróżników od wieków. Tutaj niektóre społeczności praktykują formę powitania, w której mężczyźni pozwalają swoim żonom służyć obcym przez całą noc, ale z szokującym szczegółem, którego nigdy byś nie przewidział. To także miejsce narodzin jednej z najbardziej wpływowych postaci duchowych w historii, Dalaj Lamy. Ale oprócz tych ciekawostek jest to również miejsce, gdzie życie nomadów dominuje, jakby czas zatrzymał się wieki temu. I nie możemy ignorować napiętej sytuacji politycznej, gdzie niezliczeni mnisi i mniszki uciekają się do przerażającej formy protestu, którą wkrótce poznasz i która z pewnością cię zaskoczy. Dziś porozmawiamy o życiu w Tybecie i odkryjemy kilka sekretów, które wstrząsną twoimi wyobrażeniami. Przygotuj się na odkrycie ukrytej prawdy i zaskoczenie. Ten tajemniczy region, znany jako Dach Świata, wznosi się na średniej wysokości ponad 4500 metrów nad poziomem morza. Z populacją około 3 milionów ludzi, Tybet jest miejscem skrajności, zarówno w geografii, jak i w kulturze. Stolica Lhasa znajduje się na wysokości około 3650 metrów, gdzie codzienne życie toczy się wysoko ponad chmurami. Tybetańczycy mają niezwykłe przystosowania fizjologiczne, które pozwalają im przetrwać na tak dużych wysokościach, mają większe objętości płuc i wyższą zdolność przenoszenia tlenu we krwi, co sprawia, że są prawie odporni na zawroty głowy, które dotykają odwiedzających, dopóki ich ciała się nie dostosują. Krążenie krwi Tybetańczyków jest dwukrotnie bardziej wydajne niż u osób żyjących na poziomie morza, czyniąc ich prawdziwymi mistrzami wysokości. Tybet jest również znany jako trzeci biegun ze względu na swoje ogromne zasoby lodu i wody. Jest trzecim co do wielkości rezerwuarem lodu i wody słodkiej na świecie, ustępując jedynie Arktyce i Antarktydzie. Zaskakująco, około 47% światowej populacji zależy od przepływu wody słodkiej pochodzącej z Wyżyny Tybetańskiej, która wpływa na rzeki i ekosystemy w różnych regionach. Zanim porozmawiamy o szokujących ciekawostkach Tybetu, konieczne jest zrozumienie kontekstu, w którym te tradycje istnieją. Zacznijmy od eksploracji przerażającej sytuacji politycznej w Tybecie. Od czasu inwazji chińskiej w 1950 roku Tybet jest kontrolowany przez Chiny, które wdrożyły represyjne polityki, aby uciszyć każdą formę opozycji. Ta okupacja jest stałym punktem napięcia między Tybetańczykami a rządem chińskim, Powodując poczucie desperacji i oporu. W ostatnich latach jedną z najbardziej ekstremalnych i desperackich form protestu była samospalenia. Mnisi, mniszki i inni Tybetańczycy publicznie podpalają się jako wołanie o pomoc i apel do świata o uznanie i działania przeciwko chińskiej opresji. Oprócz samospaleń są pokojowe protesty, strajki głodowe i marsze, wszystkie spotykane z brutalnymi represjami. Dostęp do informacji jest rygorystycznie kontrolowany, z zablokowanymi sieciami społecznościowymi i wieloma stronami informacyjnymi. Cenzura jest wszędzie, a każda dyskusja na temat politycznych kwestii może prowadzić do natychmiastowego aresztowania. Ten ścisły nadzór ma na celu stłumienie każdej formy organizacji czy protestu, tworząc atmosferę strachu i nieufności wśród Tybetańczyków. Stała inwigilacja i surowe kary mają destrukcyjny wpływ na wolność słowa i zdolność komunikacji, izolując Tybet jeszcze bardziej od reszty świata. Dziennikarze zagraniczni rzadko mają dostęp do regionu, a nieliczne relacje, które przedostają się przez cenzurę, opisują społeczeństwo pod stałą inwigilacją i opresją. Te akty przyciągają międzynarodową uwagę, wywierając presję na organizacje praw człowieka i rządy, aby ponownie przemyślały swoje polityki wobec Chin i Tybetu. Jednak globalna reakcja była w dużej mierze niewystarczająca, aby wprowadzić znaczące zmiany. Wśród tego burzliwego krajobrazu politycznego znajdujemy praktyki kulturowe, które mogą wydawać się równie zaskakujące i niezrozumiałe. W niektórych wiejskich społecznościach tybetańskich wciąż trwa starożytny i zaskakujący zwyczaj małżeństwo przez porwanie. Wyobraź sobie sytuację, w której mężczyzna decyduje się porwać kobietę, z którą chce się ożenić. Porwanie, mimo początkowego wyglądu, nie jest aktem czystej przemocy czy przymusu. Po porwaniu kobieta ma możliwość zgody lub odmowy na związek. Jeśli się zgodzi, kolejnym krokiem są intensywne negocjacje między rodzinami. Te dialogi są kluczowe, ponieważ ustalają warunki małżeństwa i stanowią podstawę wzajemnej akceptacji. Rodzina kobiety może żądać rekompensat, prezentów lub innych gwarancji, które zapewnią dobrobyt ich córki. A tybetańskie niespodzianki kulturowe na tym się nie kończą. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie kulturę, w której kobieta może wyjść za mąż za kilku braci? W Tybecie fraternalna poliandria to fascynująca praktyka, która utrzymuje ziemię i zasoby rodzinne razem, unikając podziału majątku. Ten pomysłowy system nie tylko zachowuje integralność własności, ale także promuje unikalne zjednoczenie rodzinne, w którym bracia współpracują dla wspólnego dobra. W fraternalnej poliandrii relacje seksualne są skomplikowane i wymagają delikatnej równowagi. Żona odgrywa centralną rolę, zarządzając relacjami z każdym z braci w sposób sprawiedliwy. Praktyka zazwyczaj obejmuje system rotacji lub ustalonych harmonogramów, aby każdy brat miał prywatny czas z żoną. Pomaga to unikać zazdrości i konfliktów, zapewniając, że wszyscy bracia czują się równie doceniani i szanowani.
Głębiej zanurzając się w tybetańskie tradycje, napotykamy aranżowane małżeństwa, praktykę nadal powszechną w wielu częściach Tybetu. Te małżeństwa są starannie organizowane przez rodziny i astrologów. Tutaj los młodych ludzi jest ustalany przez względy astrologiczne, tradycje rodzinne i korzyści ekonomiczne, tworząc skomplikowaną sieć sojuszy i odpowiedzialności. Decyzja o zaaranżowaniu małżeństwa zaczyna się od dokładnej analizy map astrologicznych narzeczonych. Rodziny konsultują się z szanowanymi astrologami, aby ustalić zgodność par, zapewniając, że gwiazdy są sprzyjające dla harmonijnej przyszłości. Każdy szczegół jest brany pod uwagę, od dat urodzenia po układy planetarne, aby zapewnić, że związek przyniesie pomyślność i szczęście. Choć aranżowane małżeństwa są nadal powszechne, małżeństwa dzieci, choć obecnie mniej rozpowszechnione, były kiedyś znacznie bardziej powszechne. Wyobraź sobie dziewczynki wychodzące za mąż bardzo młodo, często przed osiągnięciem dojrzałości, w celu wzmocnienia sojuszy rodzinnych i zapewnienia ciągłości rodu. Te młode dziewczęta były od najmłodszych lat przygotowywane do podjęcia obowiązków małżeńskich i domowych, wchodząc w świat dorosłych odpowiedzialności, będąc jeszcze dziećmi. Ten aspekt kultury tybetańskiej może wydawać się surowy, ale była to praktyka zapewniająca stabilność i dobrobyt rodzinom w czasach niepewności. Teraz ten fakt cię zaskoczy. W kulturze tybetańskiej gościnność nie jest tylko gestem uprzejmości, ale głęboko zakorzenioną wartością, która definiuje relacje społeczne i tożsamość wspólnotową. W niektórych społecznościach gościnność jest traktowana skrajnie, gdzie gospodarz stara się zapewnić dobrobyt i zadowolenie gości w sposób, który może wydawać się niezwykły. W rzadkich i odosobnionych wioskach tybetańskich gościnność może nawet obejmować pozwolenie gościowi na spędzenie nocy z żoną gospodarza, co jest postrzegane jako szczyt zaufania i honoru. Ta praktyka, choć dziś niezwykle rzadka, sięga do starożytnych tradycji, gdzie dzielenie się uważano za kluczowe dla spójności społecznej i przetrwania w trudnych warunkach. Pozwolenie gościowi na spędzenie nocy z żoną gospodarza symbolizuje absolutne zaufanie i demonstrację całkowitej gościnności, gdzie dobrobyt gościa jest stawiany na pierwszym miejscu. Jest to akt, który może wydawać się szokujący dla osób spoza tych społeczności, ale w ich kontekście jest to zaszczyt przyznawany tylko najbardziej szanowanym gościom. W sercu kultury tybetańskiej wielu odnajduje powołanie do życia pełnego głębokiego oddania i wyrzeczeń, wstępując do klasztorów buddyjskich jako mnisi lub mniszki. Wybór ten nie jest łatwy, gdyż wiąże się z przyjęciem stylu życia pełnego surowej dyscypliny, gdzie każdy aspekt egzystencji poświęcony jest duchowym poszukiwaniom i doskonaleniu osobistemu. Mnisi i mniszki tybetańskie przestrzegają codziennej rutyny, która wymaga absolutnego zaangażowania w medytację, post i celibat. Medytacja, często praktykowana przez wiele godzin, jest centralną praktyką mającą na celu uspokojenie umysłu, rozwinięcie współczucia i osiągnięcie wysokich poziomów świadomości. Powszechnym widokiem są oddani medytacji, często zaczynający swoje sesje przed świtem i kontynuujący je aż do zmierzchu w nieustannym dążeniu do oświecenia. Post jest kolejną powszechną praktyką, w której praktykujący powstrzymują się od jedzenia przez długie okresy. Ten akt fizycznego poświęcenia jest postrzegany jako środek do oczyszczenia i wzmocnienia wewnętrznej dyscypliny. Porzucenie natychmiastowych przyjemności jest stałą lekcją, przypominającą o nietrwałości i konieczności odcięcia się od ziemskich pragnień. Celibat, być może jedno z najtrudniejszych wymagań, jest całkowitym porzuceniem relacji seksualnych. Dla wielu jest to sposób na przekierowanie energii seksualnej na rozwój duchowy, utrzymując umysł i ciało skupione na praktyce religijnej. Ten wybór symbolizuje zerwanie z rozpraszającymi czynnikami materialnego świata, umożliwiając mnichom i mniszkom pełne oddanie się swojej duchowej ścieżce. Teraz ten fakt cię zaintryguje. W Tybecie oddanie duchowe przybiera niezwykłe formy. Jedną z najbardziej imponujących jest praktyka pielgrzymki poprzez pokłony. Wyobraź sobie ludzi prowadzonych przez tak głęboką wiarę, że przemierzają tysiące kilometrów do świętych miejsc, nie tylko chodząc, ale kłaniając się przy każdym kroku. Kładą się całkowicie na ziemi, wyciągając ramiona przed sobą, dotykając ziemi czołem. Następnie wstają, robią kilka kroków i powtarzają proces. Te pielgrzymki są czymś więcej niż zwykłymi podróżami, są duchowymi maratonami, które mogą trwać miesiące, a nawet lata. Pielgrzymi stawiają czoła trudnym warunkom, od mroźnych wiatrów górskich po palący upał równin, niosąc ze sobą tylko niezbędne rzeczy do przetrwania. Ubrania pielgrzymów są wzmocnione, aby wytrzymać ciągłe tarcie ciała o ziemię, a wielu z nich używa poduszek na rękach i kolanach, aby chronić się przed kamieniami i szorstkim podłożem. W trakcie wędrówki ci oddani często polegają na hojności nieznajomych. Lokalne społeczności i inni pielgrzymi oferują jedzenie, wodę i schronienie. Dotarcie do celu, czy to świętej góry Kailash, pałacu Potala w Lhasie, czy innego czczonego miejsca, jest momentem duchowego triumfu. Dla wielu pielgrzymów ta podróż jest specjalnym doświadczeniem, bezpośrednim połączeniem z Bogiem, które uzasadnia każde poświęcenie dokonane po drodze. Rola Dalaj Lamy jest czymś więcej niż tylko duchowym przywództwem. Jest symbolem kulturowym o głębokim znaczeniu dla Tybetańczyków i wielu buddystów na całym świecie. Dalaj Lamowie są uważani za inkarnację Awalokiteshwary, bodhisattwy współczucia. Kiedy Dalaj Lama umiera, wierzy się, że odradza się w nowej ludzkiej formie, a klasztory tybetańskie wysyłają zespoły, aby zidentyfikować dziecko będące następnym wcieleniem, używając różnych znaków i testów do potwierdzenia jego tożsamości. Obecny Dalaj Lama, Tenzin Gyatso, jest 14. w swojej linii i jest szeroko znany ze swoich wykładów i pism na temat współczucia, praw człowieka i dialogu międzyreligijnego. W 1989 roku otrzymał pokojową Nagrodę Nobla za swoje pokojowe wysiłki na rzecz wyzwolenia Tybetu i swoje niegwałtowne podejście wobec chińskiej opresji. Kwestia jego następstwa jest źródłem wielkiego napięcia między Tybetańczykami a rządem chińskim, który nalega, aby każda inkarnacja Dalaj Lamy była zatwierdzona przez Pekin. Tenzin Gyatso zasugerował już, że kolejny Dalaj Lama mógłby zostać odnaleziony poza Tybetem lub że mógłby być ostatnią inkarnacją w zależności od okoliczności politycznych. Ciekawym szczegółem dotyczącym Dalajlamy jest jego wpływ na codzienne aspekty życia Tybetańczyków. Na przykład w Tybecie nie ma KFC, częściowo dlatego, że Dalaj Lama napisał list wyjaśniający, jak masowe zabijanie kurczaków narusza tradycyjne wartości Tybetu. Ten przykład ilustruje głębokość jego wpływu i szacunek, z jakim traktowane są jego opinie. Teraz porozmawiamy o życiu tybetańskich nomadów, które charakteryzuje się imponującym przystosowaniem do surowych warunków klimatycznych Wyżyny Tybetańskiej. Ci pasterze nomadyczni, żyjący na wysokościach często przekraczających 4000 metrów, są niemal całkowicie zależni od swoich stad jaków i kóz w kwestii przetrwania. Jaki w szczególności są kluczowe dla ich egzystencji, dostarczając mleka, mięsa, wełny, a nawet paliwa w postaci suszonego łajna, używanego do ogrzewania ich namiotów podczas mroźnych miesięcy. Codzienna rutyna tych nomadów jest surowa i nieustępliwa. Przemieszczają się nieustannie w poszukiwaniu pastwisk dla swoich zwierząt. Ich filcowe namioty, zwane ger lub jurty, są często demontowane i ponownie składane. Praktyki łowieckie i zbierackie wśród nomadów mogą wydawać się brutalne i prymitywne dla współczesnych oczu, ale są niezbędne do przetrwania w tak nieprzyjaznym środowisku. Polowanie na małe zwierzęta i ptaki, jak również zbieranie korzeni i dzikich roślin uzupełniają dietę opartą na produktach zwierzęcych. Edukacja dzieci nomadów jest praktyczna i ukierunkowana na przetrwanie. Od najmłodszych lat uczą się opiekować zwierzętami, rozkładać namioty i podążać szlakami migracyjnymi. Ustne przekazywanie wiedzy i umiejętności jest kluczowe, ponieważ wiele z tych społeczności ma ograniczony dostęp do formalnych szkół. Na zakończenie porozmawiajmy o modlitewnych młynkach. Te święte cylindry są obecne wszędzie, w świątyniach, klasztorach, a nawet w domach wiernych. Wykonane z metalu, drewna lub kamienia, młynki modlitewne zawierają zwoje z nadrukowanymi mantrami, głównie mantrą Om Mani Padme Hum, używaną do proszenia i otrzymywania współczucia od Avalokiteshvary, ważnej postaci duchowej w buddyzmie tybetańskim, znanej ze swojej wielkiej dobroci i chęci pomocy innym. Praktyka kręcenia młynkiem modlitewnym jest głęboko symboliczna. Każdy obrót odpowiada recytacji modlitw tysiące razy. Dla Tybetańczyków sam akt kręcenia tymi młynkami jest formą oczyszczenia i błogosławieństwa, zarówno dla osoby kręcącej, jak i dla otoczenia. Wierzy się, że błogosławieństwa i moc zapisanych mantr rozprzestrzeniają się w powietrzu, przynosząc korzyści wszystkim istotom żywym. Niektóre młynki modlitewne są małe i można je łatwo obsługiwać jedną ręką, podczas gdy inne są ogromne, wymagając wspólnej siły kilku osób do ich obracania. Te gigantyczne młynki są często spotykane w klasztorach i miejscach świętych, gdzie pielgrzymi i mnisi współpracują, aby utrzymać młynki w ciągłym ruchu. Podczas specjalnych świąt i ceremonii młynki modlitewne zyskują jeszcze większe znaczenie. Mnisi i wierni gromadzą się, aby wspólnie je obracać w towarzystwie śpiewów, bębnów i tradycyjnych instrumentów. Te okazje charakteryzują się atmosferą głębokiej radości, gdzie społeczność łączy się, aby dzielić i wzmacniać swoje oddanie. Na co dzień Tybetańczycy używają młynków modlitewnych w swoich rutynach. Wielu nosi małe ręczne Młynki, obracając je podczas chodzenia lub wykonywania zadań, zapewniając, że ich modlitwy nigdy się nie kończą. Który z tych sekretów wydał Ci się najbardziej zaskakujący? Podziel się swoimi przemyśleniami na temat ciekawostek i mrocznej strony Tybetu w sekcji komentarzy. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij na wideo, które pojawia się teraz na Twoim ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się nasz materiał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.